Dzień dobry, kolejne espresso i kolejny świetny produkt w ofercie AXIS Communications. Dzisiaj parę słów o nowym modelu kamery z serii Q siedemnaście, a dokładnie Q siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem L E. Q siedemnaście dziewięćdziesiąt osiem to model z serii Q siedemnaście, czyli kamer Bullet, e, dedykowanych do środowisk wymagających, seria Q. E, niestety nie mamy jej fizycznie teraz, e, nie mogę jej pokazać. E, możecie zobaczyć sobie zdjęcia tej kamery na, e, na stronie AXIS. E, wynika to z tego, że natychmiast jak rynek dowiedział się o jej istnieniu, e, pojawiły się zapytania o wypożyczenie urządzenia dla celów testowych, dlatego nasz model demo od razu wyjechał z naszego biura. Wyobraźcie sobie sytuację, że musicie obserwować, dozorować duże przestrzenie. Niech to będą przestrzenie, e, naprawdę ważne, lotniska, em, porty załadunkowe, e, czy duże przestrzenie miejskie. Wtedy, e, pojawia się pomysł bardzo często zastosowania kamery o wysokiej rozdzielczości, na przykład cztery K. Do tej pory dużym problemem było to, że kamery wysokiej rozdzielczości miały ograniczoną światłoczułość ze względu na niewielką wielkość pojedynczego piksela na matrycy. W przypadku tej kamery w AXIS zastosowaliśmy bardzo duży przetwornik, dzięki czemu ta kamera nie dość, że dostarcza bardzo wysokiej rozdzielczości obrazu cztery K, to również zapewnia bardzo wysoką światłoczułość, najwyższą światłoczułość, jakąś do, jaką do tej pory kamery AXIS posiadały. Kamera z serii Q siedemnaście, y, posiada te wszystkie funkcjonalności, które kamery Q siedemnaście posiadają, y, czyli elektroniczną stabilizację obrazu, zdalny zoom, fokus. Y, są bardzo odporne na naprawdę różne i trudne warunki, y, atmosferyczne. Y, dzięki temu, że w tym modelu zastosowano najwyższej generacji procesor R P E C siedem, y, mamy tutaj technologię Lightfinder dwa zero, y, plus bardzo wysoką światłoczułość. E, mamy odpowiednią analitykę, dużą moc obliczeniową. E, ponadto, e, ten model kamery, e, posiada wbudowany promiennik podczerwieni, e, o zasięgu pięćdziesięciu metrów, e, a, e, zakres regulacji obiektywu, e, jest czterokrotny, od dwunastu do czterdziestu ośmiu milimetrów, co daje nam, e, kąty widzenia od dziewięćdziesięciu stopni do dwudziestu. Co ciekawe, obiektyw zastosowany w tej kamerze jest to obiektyw Canona. Dzięki temu zapewniliśmy jak najwyższą jakość, e, obrazu, e, dostarczaną do przetwornika.
Wysokie rozdzielczości wiążą się bardzo często z dużym zapotrzebowaniem na przepustowość czy zajętość dysków twardych do zapisu. Z tym problemem poradziliśmy sobie również bezproblemowo, ponieważ technologia AXIS, AXIS Zipstream potrafi znacząco zredukować ilość potrzebnego miejsca, szczególnie w połączeniu z procesorem ARTPEC siódmej generacji. ARTPEC siódmej generacji wprowadza oczywiście te wszystkie technologie, które są z nim związane. Otóż funkcje Cyber Security, jak bezpieczny start czy podpisany firmware oraz ulepszone przetwarzanie obrazu i technologię W D R. Myślę, że trudno znaleźć obecnie na rynku kamerę, która łączy tak wiele wspaniałych funkcji i dostarcza tak wysokiej rozdzielczości, jednocześnie zapewniając tak wysoką światłoczułość. Oczywiście, jeżeli chcecie, chcecie sprawdzić to w praktyce, zgłaszajcie się do nas, będziemy zapisywać Was w kolejce do kolejnych wypożyczeń. Dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejne Espresso z Bogumiłem.